OLEXS.
Elo widzowie, dzisiaj sobie gramy Bedwars, ale mogę używać tylko jednej broni. Ten challenge będzie polegał na tym, że mogę używać tylko drewnianego miecza. A drewniany miecz, jak wiecie, o ile gracie Bedwarsy, to samym drewnianym mieczem to już jest trudno wygrać grę, bo każdy kupuje kamienny lub żelazny. A przez to przeciwnik ma większe szanse na wygranie bitki. Ja tutaj sobie włączyłem mapę 1v1, jak przegram. Widzowie, ja już nie wiem, który raz grywam, ale musicie mi to zaliczyć, bo w momencie chciałem kupić wełnę, zobaczcie. Musicie to zaliczyć. Zobaczcie. Tutaj jest to. Mały, a że ja tutaj śpieszę, to wyrzuciłem to, no. Tutaj obudowujemy łóżko. Ja na razie slow bridge'em chcę się budować, bo się jeszcze nie rozgrzałem za bardzo, więc wiecie. Jest jakiś speed bridge, to mi mógłby nie wyjść lub coś. Coś tak... Ja lewitowałem! I co jest, widzieliście to? Ja lewitowałem, dosłownie. Co to było? Chyba coś na serwerze jest nie tak. Ja wtedy lewitowałem. Trochę to było dziwne. Dobrze. Jesteśmy na diaksikach. No i teraz mi się moje szanse się zwiększą, widzę, ponieważ tutaj mamy ulepszony drewniany miecz. Polecam was do subskrybowania kanału. Lecimy po 1500 i bardzo mi na tym zależy, bo planuję wbić do końca stycznia ten próg subskrypcji. Oczywiście was nie zmuszam, tylko że jak chcecie oglądać moje filmy i być na bieżąco z nimi, to jak będziecie mieć dzwoneczek, to YouTube będzie wam wysyłał powiadomienia. Więc polecam, ale nie zmuszam. A my właśnie tutaj sobie lecimy na tego typka. Lecz nie wiem, co ja planuję. Co to było? Mistrzostwo. Sensacja. Nie, on ma żelaznego seta. Nie ma szans. Ale zdjąłem. Jak niemożliwe. Widzieliście, ile razy go walnąłem tam? O tak. Teraz zostanie manto. Mam też żelaznego seta.
To inaczej on pewnie przegram, to i tak on pewnie milion warstw budował, a ja nie. On żyje. Myśli, że ja nie wiem, że on... No, let's go. Szczerze, to było łatwiejsze niż myślałem, to mnie miło zaskoczyć. Tylko teraz też szybko działać. Gdzie ja się buduję? Mi się myli, bo dosłownie to są takie, jakby ktoś się budował. Bo już myślałem, że to tutaj w tą stronę mam iść. No. Tutaj lecę tam do niego. Okej. I też jak wam się ten film podoba, to zalajkujcie i udostępnijcie dla większego zasięgu filmu. A ja właśnie zabijam tego. On miał... O nie, właśnie to jest to, o co mówiłem. Widzieliście? On miał żelazny miecz. Właśnie to jest minus, że ludzie mogą mieć OP bronię, a ja... Właśnie. To jest raczej problem tego challenge'u. Ludzie są, nawet nie wiadomo, co bym zrobił, to i tak będą potężniejsi. No jak? Zrzuciłem go! On... Co? Elo? Już jesteśmy w kolejnej gierce, zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Co to było? Wiesz co, ja nie chcę być jakimś agresywnym graczem, celem jest drugie miejsce, jak gramy na tym, ale widzę, że dosłownie to jest tutaj jakoś dużo, dużo teamów, więc tak szczerze mi to teraz ułatwiło to wyzwanie. I też napiszcie w kom, czy seria z Bedwars wam się podoba i też myślałem o nagrywaniu ASMR-y, ale nie o takie, co ludzie nagrywają, że się drą do mikrofonu lub coś. Chodzi mi o takie ASMR, na przykład jak gram Bedwars, nic nie mówię, gram jakąś gierę, słyszycie klawiaturę? Jeśli coś tam słyszysz już leciutko, to ja bym zrobił tak, żeby sobie mikrofon na maksa podgłoszę, jeszcze tą klawiaturę, czyli dobrze i wiecie. Chodzi mi o takie ASMR. Bo innych to ja nie wiem, bo też ja mieszkam w bloku, jakbym mieszkał w domu, to może, to szczerze to coś przeszkadza. No. No w ogóle po co, bo i tak mam problemy z gardłem. Nie wiem, czy słychać, gdy mówię, ale mam tam jakieś i to by na pewno nie pomogło. Czyli chyba nie muszę mówić dlaczego. Więc po prostu jeśli chodzi o tego typu ASMR. Ja jestem właśnie... Mam top 3, czyli możliwe, że wygram ten challenge. Więc... Jest.
Taksiki mamy. Coś się podbudowujemy. I szczerze, ja się nawet bałem, czy mi wełny nie starczy. Ale starczyło, na szczęście starczyło. Więc my sobie teraz ulepszymy miecz i będziemy mogli się wreszcie czym bronić. No teraz i tak ucieknę. Ja bym też sobie poczekał tu w bazie i uzbierał sobie żadnego seta. I mieć jakiekolwiek szanse z innymi, bo już tyle widzę, że nawet niebieskich pokonali, więc szarych. Nie wiem, czy właśnie różowy to nie jest jakiś cheater, wiecie? Coś mi tu śmierdzi. Okej. Ja, mimo że tego robię to bardzo rzadko, umacniam beda. Zawsze właśnie, jak widzicie tą obudowę, to ja zawsze taką robię, ale po prostu, żeby mieć większe szanse. I też planuję nad filmami i zmieniam moje TXT po śmierci. Na przykład, że lub coś jeszcze, na przykład zabudował łóżko, że minus lub plus, na przykład jak o, mam pomysł na film. Już mi powinien wlecieć na kanał w niedzielę, a film będzie polegał na tym, że co fraga muszę dodać obudowę, ale gdy zginę, muszę odjąć. Mi się wydaje, że to jest ciekawy pomysł na film, bo nigdy nie widziałem. Widziałem tylko, że dodaję obudowę po śmierci chyba. Czy tam po czymś. Ale tak to nigdy nie widziałem. Czegoś takiego, a tutaj właśnie na niewidce ktoś sobie siedzi i robi sobie ze mnie jaja. A kto to konkretnie jest, to jest różowy. Więc ja tutaj... Dobrze. Tylko gdzie ten różowy jest? Jakby ja i tak jeszcze wygram, ale nie wiem, jeśli okaże się, że będzie VC lub coś, to dam mu wina, ale jeśli ten, no to nie dam mu wina. Ostatnio oddałem wina widzowi w poprzednim filmie. Możecie sobie zobaczyć. Okej. Bardzo go nie widzę. Nie wiem, może refile sobie. Ty nie wiem, czy w sumie na niego nie lecieć, bo tak dokupić sobie, kupić jeszcze fireballa, to przecież ja mogę. Tylko jak teraz się podbudować tu. Jakby nie wiem, czy on... Nie wiem w ogóle, gdzie on jest. Chyba wyparował. W sumie może mi zniszczyć wodę, ale jeśli zwojduje, to będzie problem, ale na razie nie widzę, żeby wojdował. Ty, chyba mnie tam nie da. No ja nie wiem, czy mnie tam w ogóle... Wiecie co? Ryzykuję. Nie ryzykuję! On wypadł też poza świat. To już wiem, że go w mojej bazie nie powinno być.
Teraz. Proszę bardzo. Takie itemki. To, że no, to powinienem dać, chyba że będzie miał opsa, no to będę miał problem, bo w sumie to jest bardzo możliwe, żebym miał opsa, bo w końcu on na środku był chyba nie raz, a ja ani razu nie byłem na środku. Więc mamy leciutki problem. Ale mam nadzieję, że dam radę. Trzeba się wywierzyć. My sobie lecimy tutaj. A jeśli chodzi o plan filmów, to już na banerze kanału niedługo powinno być, tylko że mi się nie chce ustawić, więc nie wiem, czy będzie, ale więc nie, żeby nie było, że na słowo powiedziałem, że będzie. Jeszcze nie wiem, czy będzie na banerze kanału. Ale jeśli chodzi o plan filmów, to poniedziałek, piątek, niedziela. Mam nadzieję, że wam to pasuje. Ale nie tylko filmy, a shorty to środa i sobota. A w sumie zanim pójdę, to bym mógł sobie ty, kurczę, no jakiegoś seta deksowego kupić. Bo czemu by nie? Jeszcze niewidkę kupić, bo to jest akurat serwer, na którym każdy używa niewidki, więc to takie by go raczej nie zdziwiło. Bo tak czy inaczej milion razy na tym serwerze nie tak niewidkami załatwiali, to teraz się zemszczę. Nie wiem, czy to akurat ten typ oczywiście, ale no wiecie, o co mi chodzi. O nie, no! Jestem dead raczej. Wiem. Wiecie co, widzowie, i tak już wiem, że to przegrywam, bo widzicie, że on ma... No, przegrywam tą bitwę. No i on mi beda już niszczy. Jakby ja nie mam szans, na co tu liczyć? No właśnie, ja tu... Czy myślałem, że już mi zniszczył beda. Co ja zrobiłem? Czy mogłem uciec? No dobra. Widzowie, jest drugie miejsce. Mam nadzieję, że mi zaliczycie. A ja już się z wami żegnam. Cześć!